Ten film jest przeznaczony tylko i wyłącznie dla ludzi z dystansem i mogą występować w nim wulgaryzmy, alkohol, więc jeżeli jesteś wrażliwy na tym punkcie, to od razu przewiń ten film. Siemano!
Siemasz.
Z chłopakami jestem na rybach. Chłopaki pierwszy raz na rybach. <laughs> No już jest dobrze.
To już jest bardzo dobrze nawet. To będą ryby brały.
To zobaczę. To się wytnie, to się wytnie.
Nie, to się wytnie, to, to się wytnie.
Oj nie.
Nie wytnie się, to to to, no.
Z chłopakami jestem pierwszy raz na rybach. O tak miało być, a nie, że oni pierwszy raz na rybach. Nie, drugi raz, bo raz łowiliśmy w maju, co nie doszła wyprawa była.
Coś w tym stylu.
Na ładnie.
Jest tak.
Na łazienkach w Mińsku Mazowieckim.
Byliśmy.
Mówcie głośno, wyraźnie, tak żeby było słychać.
Żeby było słychać.
Krzyczcie, nikogo nie ma tu, nikt nas nie...
Krzyczcie, a później kur...
Gdzie właściciel?
<laughs> Gdzie?
<laughs> Jesteśmy na
Na Wildze.
na Wildze, łowisko Wodna Kraina. Pierwszy raz tu jesteśmy. Ja byłem raz na spinning, chłopaki są na pewno pierwszy raz. Na pewno?
Na pewno, ja jestem pierwszy raz tutaj.
Upewnijcie mnie w tym, żebym nie gadał głupot.
Nie no, nie, nikogo nie robimy.
I siedzimy sobie za karpiem tym razem.
Albo za murem.
Albo za amurem.
Albo za murem.
Albo za murem.
Zobaczcie, wzięliśmy sobie chatę,
Trzygwiazdkowy hotel.
trzygwiazdkowy hotel.
Marriott.
Ale excuse me.
Na razie się tylko rozwijamy. Będziemy jedną dobę, więc tak na szybko. Zaraz coś tam pokrótce pokażemy, co łowimy, gdzie łowimy, jak łowimy.
Czy łowimy w ogóle?
<laughs> Na co łowimy?
Czy... <laughs> Tak, czy w ogóle zaczniemy łowić. No ale jesteśmy na dobrej drodze, bo wędki już są rozwinięte. Nawet Kuba już ma jedną we wodzie.
No, nawet mam.
Tak.
Wędkę we wodzie.
A my teraz idziemy tylko...
No, z hangarami podczepiona.
Wędkę w wodzie.
Idziemy na, na szybko, zobaczcie. O, na integrację. Ale jeszcze nie mamy tutaj nic rozwinięte. Zaraz, zaraz weźmiemy się do roboty i do następnego, za kawałek.
Ale zobacz, nawet nie... Może to być amur.
No on tak lubi płowić.
Albo leszcz.
Albo karaś! <laughs>
Karasie jedzą gówno. <laughs> Stara już nie, nie nadążała gotować go.
Ty no szarpie coś bez kitu. Zobacz.
No jest coś, coś, coś tam.
To ja myślę, że to będzie albo leszcz, albo karaś i już siedzi.
Kurczę.
Ale poczekaj, poczekaj.
Siedzi, myślisz? Nie, jeszcze chwila.
Zresztą twoja sprawa, ty jesteś fachowcem.
Nie, no jestem...
To nie będzie karp, bo karp to już by rwał.
Sepka to to jest.
Dlaczego ci nie dzwonią, ale masz bez dźwięku, ty? I czułość chyba jakąś lipną.
Możliwe. No to...
Ej, ale coś, coś tam ciąga, nie? Coś podbiera.
Dobra.
Kamila czułość to była. Ale dalej szczytuwa chodzi, zobacz.
No bo tam coś siedzi, albo leszcz, albo,
Może coś być.
To co, sprawdzamy?
albo karaś, no nie? Na co tam masz?
Tam jest hot dragon i pikantna kiełbasa.
No.
Tak, tam coś siedzi, bo szczytówka się wygina.
No już zeszła, kurwa, zobacz, cała.
No, zacinaj tam.
Jest? Coś chyba jest.
Jest coś na bank.
Gdzie on podbiera, chłopaki?
Musi być.
<laughs>
Ale lekko idzie, zobacz.
Nie ma nic?
No właśnie tak chyba...
Nawet leszcza?
No właśnie nie wiem, tak leciutko i... O, o, coś jest mocniej.
Jest coś, tak, no. Jest coś, ryba jest.
Dobra, wziąłem taki.
O, jest, jest, jest.
Jest, jest, bo skręca.
Jest jakiś pewnie.
Karaś.
Czekaj. O.
Ale no coś walczy tam.
Leszcz.
Leszcz.
Leszcz. Pierwsza rybka.
Cieszysz się?
No a nie?
Gdzie on jest?
Czekaj, bo tu kurde. O.
I to ten najlepszy? O,
O, zestaw
O, ale
wypiął się w
się odbiera.
bardzo ładnie.
podbieraku.
Kulturka. Pełna kulturka, panowie.
Gdzie mamy matę?
Jest, no jest.
Halo?
Halo, zmierzymy go!
No, słuchaj.
<laughs>
Słuchaj, no leszcza.
Ale to on pierwszy rybę złapał.
Ja wiem, że leszcza na matę spoko. O, jest miarkomata, bo
Miarko mata. Mamy, panowie.
ja wszystko rozumiem, szacunek dla każdej ryby.
No, stań, stań tu nóżką. <laughs> Mamy.
Od zera tak.
W jakiej skali?
Nie no.
<laughs> Od zera na trzy.
<laughs> Nie no, dobra.
Mamy całe trzydzieści
Dobra, ile?
Ile? trzydzieści siedem.
siedem.
A w skali gdzie on się mierzy? Do czego on wszedł? Na patelnię tam.
Na patelnię już wchodzi, ty. Ale w sumie wygląda jak patelnia.
Na grilla.
Hmm?
Złów i wypuść, halo.
Gdzie?
Gdzie to pisze? To...
A nie, zasłonił, dobra, to się nie, to się
Nie.
<laughs>
nie liczy. <laughs> Ale jaki głodny.
Dobra, mamy pierwszy.
Chcesz zdjęcie do social mediów?
Socjalne media, no pewnie, że... O, o ty kurwa.
Dobrze, że już wypuścił.
Gratuluję ci.
Dzięki.
Nie wiem, czy to się opłaca. Widzieliście, ile on w P V C towaru miał?
No właśnie, a to moja P V K była, a ja mam tylko jeszcze jedną ukręconą.
<laughs> Zrobię. No, pomogę ci. Mamy teraz kolejną piękną rybę, jaką jest karaś, król wód. <laughs> Dawaj go.
Wiesz, co one jedzą?
Gówno.
O, nie wiem, czy nie będzie większy.
O, dawaj miarę, miarę dawaj. Kawał byki, byka znowu.
Tam jest, na macie, na macie jest.
Zmykam wymachnąć.
Idziemy na matę.
<laughs> To było nieetyczne. Idziemy na materię na deski.
Nie etyczne, no rozumiem. Okej.
To się wytnie.
Będzie podobnych rozmiarów chyba, co?
To się wy... Mamy. Już, Seba, możesz iść z tym.
Dobra.
A zobaczymy jak. O ty. Czekaj. Zero. Tak jak teraz.
To samo.
trzydzieści osiem i pół.
A na dole spójrz, bo ta płetwa dolna jest dłuższa, zobacz.
Ej, mi tego nie mówiłeś.
<laughs> Ale to tylko...
trzydzieści.
O!
Osiem i pół.
trzydzieści dziewięć.
To, to samo.
Większy.
No to samo, jeden rocznik, niech
Mamy.
Na co, na co?
będzie.
Co tu mamy?
No na to.
E, dawaj worek.
A.
No to dawaj go tu i do wora go.
A.
<laughs> Na tego pomarańczowego, wiesz?
O, Sebuś.
No.
Na to, no tak.
Masz łuskę na szczęście.
Nie chcę, sadysto.
Mamy łuskę na szczęście.
<laughs> Do portfela.
Do portfela, że bida nie przyszła.
Worek.
<laughs> Nie przyjdzie?
Nie, przyjdzie, przyjdzie. Do Seby na pewno.
Dawaj tego karasia. Worek karpiowy oni karasie wpuszczają.
O, ale ładny, ten też gruby. Am, am, am.
Jak pirania.
Jak karp.
<laughs> Prawie karp. No.
No, będziesz takiego karpia. Masz telefon w kieszeni?
Nie, no.
Na pewno umiesz pływać? <laughs>
A chcesz kurwa ze mną pływać?
Mam telefon w kieszeni. Telefon nie lubi.
No chuj mnie to obchodzi, wodoodporny jest.
Nie mam.
Kamil, przestań już nagrywać, bo...
Może być ryba.
Coś ciebie kurwa za rybak, jeżeli nie umiesz łowić.
No rybak chujowy, ja jestem wędkarzem. Na chuj to... Po co to dotykasz?
Halo!
To jest przypadek. Coś to mi się koi, kurwa, laczy wypowiedź.
Rudy.
O Jezu, jaka zimna woda.
Zimna?
No.
Wcale nie zimna. Powiem ci, że bardzo ciepła. Rudy, płynę ci stoję. <laughs> Rudy, jak się przyjęło. Taka łatka, no nie? Nie pluj, no już proszę cię, bez przesady.
Ja stary, ty w życiu tak nie wyjdę. W życiu tak nie wyjdę. Aż mi pomożesz, czy mam płynąć?
A, a ja jestem rudy czy nie?
Do brzegu.
Nie, ty masz ciemne włosy strasznie.
Wędkarstwo francuskie.
Czemu mi tak brzydko wyzywasz? Ja ci nie wyzywam. Na pół wodą idą, na pół tym. Mm. Brzegiem.
Co kurwa jak
Co nas pyknęło? Co nas pyknęło?
I to nie?
Dawaj, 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 dawaj.
No kurwa. Ej, ale lesz jest mój. Siedzi. Nawet snapa zdążyłem nagrać. <laughs>
To ja ci mówię, pierwsza trzydzieści sześć tu przyleciałem u was, ale tu spaliście. Nie, tak dobrze, bo to było po tym, co ty miałeś branie.
Odchodzi szczytówka. Idzie w naszą stronę.
Żeby to nie było zielsko.
No ma... <laughs> Ja pierdolę, to ja go nie czuję. <laughs> Na biegu.
Ale jakby był mały, to by ci szarpał, tak wiesz? Ja wiem, dlaczego ten deszcz pada. Ja słyszałem, jaką piosenkę słuchaliście, zanim poszliście spać.
Jaką?
Jaką?
Zrób mi huragan, zrób mi huragan.
Nie, tornado!
A, tornado.
O, no,
No. No to jedno i to samo. Nie ma? O, tam coś było. Nie, to, to, to fala. Ciepło?
na ciepło.
No weź, bo nie widzę żyłki. <laughs>
A tak jak nie, a jak nie świecę, to widzisz?
O, widziałeś już?
Jeszcze, gdzie ona poszła? Coś jest, nie, coś jest.
No to dawaj go.
Ale gdzie?
Ja ma karpik, bo coś żółtego.
Tak, tak.
Kurwa, gdzie to jest? Góra. Od sam.
Tu jest karp.
O kurwa jest!
Amur.
Karp, karp.
Tak.
O, poczekaj, poczekaj.
Okej. Gdzie, gdzie to jest?
Pod pomostem. Przy pomoście już.
Dawaj, dawaj bliżej.
Poczekaj, patrz, co się z wędką dzieje. Poczekaj, nie rusz, nie rusz.
Nie, to... Kurwa, gdzie on jest?
Daj do góry sobie. Słyszysz żyłkę?
No.
Ty, żeby ci pod pomost nie wszedł, bo dopiero będzie.
A wlazł.
O, to ja.
Nie.
<laughs> Czajka?
Hmm. Czajka.
Chodź, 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 chodź. No czekaj. Unoszę go. No ale go.
Ale amatorszczyzna teraz to była.
Jaka motorszczyzna.
Ty nie ganiaj go, jak on ci go wyłoży, to wtedy go podbieraj.
No dawaj go.
O.
Mamy.
O ty kurczę.
Kilo.
No, piętnaście i pół tu waży. Kilogram trzeba odjąć śmiało. czternaście i pół niech będzie. O, coś mi chrupło.
Krew.
No powiedz coś o rybie może.
Hol był o której? O drugiej?
No to Kamil!
No.
W nocy też padało.
<laughs> W nocy też padał, jak był ciągnięty.
Ale mamy pięknego karpika. Już się obudziłem.
A na co go złapałeś?
Na dwa orzechy tygrysie.
Ale jakieś podpięty czy coś?
Był podpięty ten twój. To jaki on był? Był zbalansowany?
Nie, a on miał coś w środku? Korek jakiś czy coś?
Nie.
A, no to nie, normalny.
Dobra, wypuszczamy go, niech płynie. Jeszcze chwilę jesteśmy. Po mamę.
Jeszcze po mamę?
Ile ważył było na filmie?
czternaście i pół.
czternaście i pół kilo. Pierwsza, może nie ostatnia duża ryba z tej wody.
No ale wczoraj ty też miałeś jeszcze jedno branie w nocy.
Tak, na kulkę na dwadzieścia milimetrów na kokosa.
No i ja miałem na kukurydzę, ale nic. Ja dobiegłem, to przestało, a jak Kamil miał branie, to ja poleciałem, to Kamil już... To Kamil już tam się męczył. Gratuluję. A co ty zmokłeś? Padało w nocy, no nie, mega
Padało.
No, no.
W nocy
burza.
Ale to przez noc nie, wys nie wyschłeś?
padało, mega burza.
No jak on łaził po tych trzcinach później, to wiesz.
Cukrowych.
Ale, ale może ta pogoda dała nam to branie.
Najgorsze jest to, to jest minus ogromny, że tu jest doba do siódmej rano. Jednak jak,
Nawet nie da się spokojnie spakować.
jakby nie patrzył, siódma rano to nie jest taka godzina, żeby opuszczać łowisko. Czyli tak, czyli dla, dla karpiarzy to jest
Nawet dla nas.
Umie
zaczęcie zwijania się o godzinie piątej rano. No bo dwie godziny średnio jest zwijania, więc skończyć dobę o siódmej rano to naprawdę troszkę, troszkę za wcześnie się kończy doba.
No nie, tego nie miało.
Zakończyliśmy łowienie. Kamil tylko może się czuć spełniony. <laughs> Spełniony i mokry.
Niestety.
Chociaż my tylko Kuba co połapaliśmy na metodę.
Niestety. <laughs> No, le leszcze i karpie.
Tak. Co?
No te małe karpie.
Karłowate.
Karłowate.
<laughs> Kamil zadowolony z ryb tu?
Z jednej.
No ale chodzi mi z łowienia. O, tak, źle, źle to nazwałem.
No, myślę, że jeszcze tu przyjadę.
Przyjedziemy, no nie?
Myślę, że jak najbardziej.
Przyjedziemy wszyscy.
Jedziemy w takim samym
Przyjedziemy, bo naprawdę
Mo- albo większą ekipą.
składzie. Albo większym składzie.
jak będzie w tym samym składzie albo większym, to ja po drugiej stronie siadam. Ja nie będę z nimi już siedział, bo, bo oni mnie psychicznie wykończą.
<laughs>
<laughs> Nie, słuchajcie, no jedna doba to jest takie niełowienie. No było, no nie? Po, posiedzieć sobie, ale dobę to bardziej spotkać się, pogadać, wypić piwko. Ryba siadła. Z gospodarzem teraz chwilę pogadaliśmy.
Coś w tym stylu.
Yy, no zależy mu bardzo, żeby tu jednak te ryby żyły i w ogóle bardzo, bardzo tak przejmuje się tym, żeby nie kraść ryb, po pierwsze, to chyba wszędzie, a po drugie, żeby obchodzić się z rybą jak, naj, jak najlepiej. I tyle. Dzięki za obejrzenie.
Dzięki, na razie do następnego.
Do następnego.